Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj w końcu obiecany odcinek pod tytułem Jak wygląda moja strategia na hossę, co będę w tej hossie robił, jak będę się zachowywał i generalnie jaki mam na to wszystko plan. Zaczynamy! Hossa, hossa, hossa nam bitcoina przyniosła, A T H osiągnięte, także mamy w momencie, gdy nagrywam ten film, w okolicach siedemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów za bitcoina, także każdy zadowolony. Ci, którzy oczywiście gdzieś go tam kupili na szczytach, to mogą już teraz sprzedać z zyskiem. Także przebiliśmy poprzednie A T H, przyszła hossa, chociaż moim zdaniem, ja, moim wskaźnikiem hossy, bo są tak naprawdę trzy, ja trzy definicje słyszałem. Słyszałem, pierwszą definicję to jest to, że hossa zaczyna się od najniższego, najniższej wartości w danym cyklu, czyli w tym wypadku piętnastu tysięcy, mamy już ją od dawna. Druga definicja hossy to jest hossa, która, która przychodzi nam w momencie, kiedy przychodzi sentyment. To nastąpiło jakieś, myślę, że trzy cztery miesiące po tym, jak zaczęły się wzrosty. Trzecia definicja to jest przebicie A T H. Z tą definicją mam osobiście problem, bo są aktywa, które są w hossie, nigdy nie przebijają swojego A T H. No i teraz pytanie, czy one nigdy hossy nie osiągają. Każdy ma taką hossę, na jaką zasłużył, to taka podstawowa informacja. Teraz tak, zanim zaczniemy ten odcinek, słuchajcie, krótki disclaimer, a właściwie parę założeń. Musicie mieć świadomość, że po pierwsze, najważniejsza sprawa, to jest moja strategia na hossę. Ona może się pokrywać z waszą strategią, ale to do, pamiętajcie, że to dotyczy mnie, a ja na tym rynku jestem już siedem lat. Ja kupowałem swoje pierwsze kryptowaluty w dwa tysiące siedemnastym roku. Gdy ja zaczynałem zabawę z kryptowalutami, Bitcoin kosztował poniżej tysiąca dolarów. Gdy ja kupowałem, kosztował tam gdzieś koło trzech, ponad trzy. Moja średnia cena wejścia w Bitcoina to jest siedem tysięcy dolarów za Bitcoina, więc to jest to. Drugie założenie, pamiętajcie, że gdy wy kupowaliście konserwy i papier toaletowy, ja kupowałem kryptowaluty, więc ja bardzo dużo kupiłem różnych kryptowalut w marcu dwudziestego roku. Nie tyle, ile bym chciał z perspektywy czasu, niemniej jednak moje ceny wejścia są, są bardzo dobre na niektórych kryptowalutach, nawet tych, które nie sprzedałem gdzieś tam w szczycie hossy poprzedniej. W szczycie bessy, w dołku bessy właściwie miałem tak czy siak kilka xów na plusie. Oczywiście można powiedzieć, że nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, ale można było rozegrać, ostatnią hossę rozegrałem źle, tego nigdy nie ukrywałem. Bitcoina zresztą nie, nie sprzedawałem, nie planowałem sprzedawać w tej hossie, być może częścią gdzieś tam wyjdę, zobaczymy. Przede wszystkim pamiętajcie, że wasze środki to są wasze inwestycje i to powinny być wasze decyzje. Ja zawsze mówię, jeżeli podejmujesz decyzję tylko dlatego, że ktoś o czymś powiedział, no to jesteś idiotą, a nie inwestorem i nie powinieneś się takich rzeczy bawić. Możesz sugerować się opiniami różnych ludzi, ale decyzja zawsze musi być twoja.
Więc to jest to. No i teraz e, musicie mieć świadomość też kolejnej rzeczy, ja że ja mam zbyt dużo kryptowalut. Ja mówiłem to kilkukrotnie, stu kilkadziesiąt różnych projektów w portfolio. Mówię oczywiście o tych projektach, które jeszcze stanowią jakąś wartość, bo tych projektów było znacznie więcej, chociażby zabawy z Kryptolotto i tak dalej, i tak dalej. Z tych projektów mało który przetrwał. Są też projekty, które upadły. Kiedyś na Krypto Silesii miałem taką prelekcję w temacie moje wtopy i tam podawałem też różne moje wtopy. Więc teraz już, żeby przejść do meritum tego odcinka, przejść do kwintesencji tego, tego materiału, co będę robił w tej hossie, a może moje założenia, które sobie robię. Pamiętajcie, że założenia są do tego, żeby je modyfikować zależnie od tego, jaki idzie rynek. Najgorzej jest uprzeć się na jakimś jednym założeniu, uprzeć się na jakimś jednym progu cenowym i wtedy sobie, i wtedy sobie e, po prostu jak ślepo z uporem maniaka trzymać się tego, bo a rynek robi coś innego, no i wtedy kończy się jak kończy. Oczywiście, jak to bywa podczas różnych nagrań, mój ukochany koteczek Zenek chciał właśnie wejść tutaj. Więc słuchajcie, wracając do, wracając do tematu. Pierwsze takie założenie, które robię, to to, że nie będzie to ostatnia hossa. Może to być ostatnia taka hossa, ale nie będzie to ostatnia hossa. Analizowaliśmy to wielokrotnie, jeśli chodzi o rynek kryptowalut, analizowaliśmy to wielokrotnie, co mogłoby być katalizatorem kolejnej hossy i na przykład po tej hossie kolejną hossą mógłby wywołać na przykład Chiny, które wchodzą w rynek kryptowalut. To jest po pierwsze. Po drugie, Bitcoin ma coś, czego nie mają pozostałe kryptowaluty. Ja już pomijam oczywiście wszystkie cechy i tak dalej, i tak dalej. To, że jest królem, jest pierwszą kryptowalutą, dziełem, na, dziełem nad Satoshiego Nakamoto i tak dalej. To, że są tam E T F-y, które bardzo mocno, ten kapitał instytucjonalny bardzo mocno pompuje cenę Bitcoina, bardzo mocno wchodzi w tego Bitcoina. I teraz może być, wydarzyć się coś takiego, to dotyczy Bitcoina, być może Ethereum, jeżeli wejdą E T F-y, że ta cena Bitcoina dojdzie do pewnego pułapu i już nie będziemy widzieli spektakularnych spadków o osiemdziesiąt procent. Oczywiście tutaj, więc jak ktoś liczy, że sobie na przykład sprzeda Bitcoin na szczycie i później odkupi dużo, dużo taniej, to może się zdziwić. To jest jedno z moich założeń, moja taka teza. Zobaczymy, jak ona zostanie zweryfikowana, więc to uwzględniam w swojej strategii. Ale przede wszystkim strategia na tą hossę to jest po prostu strategia realizacji zysków, strategia likwidacji pozycji, pozbywania się tych wszystkich tokenów. Sto kilkadziesiąt ich mam, chcę zostawić maksymalnie trzydzieści, a bardziej komfortowo czułbym się z dwudziestoma tokenami. Oczywiście ja w tej liście nie uwzględniam tokenów użytkowych, takich, których używam, czyli przykładowo jeżeli mam U S D T czy U S D C na dowolnej sieci, czy takie tokeny jak Matic, których używam po prostu, czy Binance Coin jako gazu, tak? Te tokeny zostaną w moim portfelu, bo używam po prostu tych sieci, czy Ethereum na Arbitrum i tak dalej. E, oczywiście e, akurat w żadnym z tych, e, poza może Binance Coinem, nie mam jakiejś tam większej pozycji inwestycyjnej, więc, więc generalnie tutaj nie, ale będę sprzedawał. I teraz, czy ja już to robię? Tak. To nie oznacza, że sprzedaję bardzo szybko. Są, są tokeny, są projekty. Pamiętajcie, że ja w tym odcinku nie będę wymieniał konkretnych projektów, żebyście się nie sugerowali, o, Mike ma Oj, to on liczy, że dopiero zaczął sprzedawać, to ja będę teraz kupował, to jeszcze może zdążę razem z nim sprzedać. No nie, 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 nie. Tak u mnie nie rozegramy tego tematu. Więc ja osobiście, ja osobiście już niektóre pozycje lekko sprzedaję. Jak mam jakąś większą pozycję, projekt całkiem fajnie przetrwał bessę, jeszcze nawet zaczyna fajnie rosnąć, to troszeczkę zaczyna się realizacja zysków. Bo dla mnie wyjście z zyskiem, nawet dwukrotnym, czyli, czyli te dwa iksy słynne, to już jest całkiem przyzwoita baza do tego, żeby gdzieś tam dalej inwestować. Ja nie szukam gemów sto iks, to nie znaczy, że nie mam takich informacji, jakichś drobnych kwot sobie nie wrzucam. Ale generalnie wolę budować sobie, bo tysiąc dolarów wrzucony w jakiś projekt zrealizowany na dwóch iksach daje dwa tysiące dolarów, z dwóch macie czterech, z czterech macie osiem, z ośmiu szesnaście i tak nagle po kilku krokach buduje się całkiem przyzwoite portfolio, a jeszcze jednocześnie można, jednocześnie można tutaj, jak to się nazywa, można tutaj sobie realizować zyski, nie musicie całego zysku wrzucić z powrotem w kolejny projekt, bo inaczej się wrzuca tysiąc dolarów w projekt, inaczej dziesięć tysięcy, a jeszcze inaczej z punktu widzenia waszej psychiki sto tysięcy dolarów. Kto wrzucał, ten wie. Więc to, co tam opowiadają, że jakbym wiedział tutaj to, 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 jakieś pokazywałem tak pół żartem, pół serio, siedem kroków do miliardera, jak z tysiąca złotych zrobić miliard złotych, w siedmiu prostych krokach, nawet pokazując projekty. No tylko wrzuć. To szczególnie traderzy wiedzą, ci, którzy gdzieś tam mieli dostęp do dużych środków, jak to wygląda, jak to działa na psychikę, jak macie zagrać pozycję za bańkę na przykład. Więc to jest to. Jest to. Dlaczego już realizuję zyski? A dlatego, że w poprzedniej hossie też sobie ustawiłem. Ja nie wiem, kiedy się ta hossa skończy. W poprzedniej hossie założyłem sobie, że to będzie w dziewiętnastym roku, mówiłem między dwieście a pięćset, później trochę skorygowałem na między dwieście a czterysta tysięcy dolarów. Te nagrania są w internecie, szczególnie to z dziewiętnastego roku, to był wywiad dla Komparika. Wszystko można odnaleźć, bo ja nie kasuję postów, nie kasuję filmów. Ta, bardzo mocno się przeliczyłem. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów A T H, gdzie wydawało mi się, że te sto to jest takie, nie tylko zresztą dla mnie. Oczywiście każdy, co kto tam tysiąc postów pisał i każdy później po szkodzie mądry jest, a właściwie po tym, o patrzcie, a ja mówiłem. No a w międzyczasie piętnaście tysięcy postów usunąłeś, gdzie dawałeś siedemnaście tysięcy innych prognoz. Ja nie ukrywam, że się mylę na rynku, ale to są moje pieniądze i dlatego ja od samego początku na tym rynku zająłem sobie, dałem sobie dwa cele. Po pierwsze pomóc, pomoc osobom początkującym, żeby zwiększać ich wiedzę. Po drugie nieudzielanie porad finansowych i po prostu granie jasne, wręcz taką pałką tłuczenie was po głowach, że to są wasze pieniądze i że to wy macie się nauczyć je inwestować. Bo super fajnie, jeżeli ktoś wam tam pomoże, ale jeżeli ktoś jest taki kozak Rambo, to czemu nie odpali funduszu inwestycyjnego? No jak ostatnio był, ktoś taki ala fundusz odpalił i szybko się z pieniędzmi zawinął. Bo fundusz inwestycyjny, czy też zarządzanie środkami klientów, to już są regulacje, to już jesteś pod nadzorem regulatora.
No i wtedy pokaż swoje wyniki, szczególnie długoletnio, bo czasem ślepej kurze trafi się ziarno, a zepsuty zegar wskazówkowy oczywiście wskazuje dwa razy na, na dobę dobrą godzinę, więc jak tak działasz, no to jest coś innego, więc powoli realizuję zyski. Jednocześnie bardzo mocno obserwuję sentyment na rynku kryptowalut, bo to jest bardzo ważne. Te kryptolotto pół żartem, pół serio może być takim wskaźnikiem, jeżeli tam się te projekty takie kupowane totalnie na pałę, losowo z miejsc tysiąc pięćset, trzy i pół tysiąca zaczną bardzo mocno rosnąć, a już na portfolio jest na plusie, chociaż jeszcze na razie większość projektów jest na minusie, to to może być sygnał tego, że rynek się bardzo mocno przegrzewa. Czasami lepiej wyjść z dwoma xami, gdy projekt zrobi pięć xów, niż wyjść z jedną trzecią początkowego kapitału. Tak samo lepiej wyjść z dwudziestoma xami, niż czekać na, na sto xów, a projekt, projekt zrobił osiemdziesiąt xów i będziesz płakał później po tym, że ci się nie udało. I w następnym projekcie, to zresztą mówił, nie jedna osoba to mówiła, nie wyjdziesz przy dwudziestu xach, a projekt przy dwudziestu xach zawróci. Wielokrotnie znamy takie przypadki. Kolejna sprawa, błędy, które ja sam osobiście popełniałem, czyli na przykład celowanie w takie bardzo równe poziomy. Dogecoin to jest chyba najlepszy przykład mój, mojej wtopy, gdzie ja ustawiłem sobie na Dogecoinie siedemdziesiąt pięć centów, a on doszedł na Binance do siedemdziesięciu czterech. Szewc w porwanych butach chodzi lub nawet doświadczone osoby popełniają błędy. Nie wiem, czy pamiętacie, ja Dogecoina zbierałem na CoinPocie kiedyś na początkach swojego kanału. Był to taki kranik, klikaliśmy wspólnie, nazbierałem tego kilkadziesiąt tysięcy. W szczycie hossy to było warte jakieś pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Oczywiście jak Elon zaczął to pompować, ja część sprzedałem. Dla mnie kosztem to było trochę klikanie tam czasami tych kraników. Ja, co ciekawe, jakiś taki miałem, nie powiem, że przeczucie, bo teraz nie będę robił z siebie tutaj wróżki, ale po prostu konwertowałem to na Dogecoina wszystko, bo tam był Bitcoin, Bitcoin Cash, Litecoin chyba yy, i Dash jeszcze chyba, o ile dobrze pamiętam, pięć czy sześć walut było i Dogecoin między innymi też. Ja to wszystko konwertowałem przez CoinPota i sobie gromadziłem tego Dogecoina. Dogecoin był bardzo tani w przesyle, kiedyś była taka ruletka pseudo-kasyno Free Doge, Free Bitcoin do dzisiaj istnieje, ja tam przewaliłem dwa miliony Doge. Zresztą nie tylko ja, wiele osób bawiło się w różne rzeczy. Kiedyś Dogecoin był prawie bezwartościowy i człowiek się tam bawił. To nie znaczy, że ja wpłaciłem tam dwa miliony Doge, ja po prostu w pewnym momencie grając, bawiąc się e, jakimiś niewielkimi kwotami. Wiecie, kiedyś dziesięć dwadzieścia tysięcy Dogecoinów to były jakieś śmieszne pieniądze, więc to można było się bawić. Po prostu tyle było, to było saldo, saldo na portfelu, no i trzeba było wtedy, ale wiadomo, jakby człowiek wiedział, że upadnie, to by, u, to by u, ten usiadł. Więc takich różnych rzeczy, więc teraz pamiętajcie, to taka moja dobra porada, jeżeli coś chcecie sprzedać, ustawiajcie półki sprzedaży. Mi się raz czy dwa razy w życiu udało trafić co do centa, a to właściwie co do grosza, pozycję, gdzie udało mi się gdzieś tam złapać dołek, ale tylko dlatego, że były dwa miejsca po przecinku. Wiecie doskonale, że na wielu, wielu giełdach macie osiem miejsc po przecinku. Nie opłaca się, naprawdę czasami lepiej sprzedać troszeczkę taniej i jednak sprzedać, a bardzo wiele osób popełnia ten błąd i możecie zauważyć, że przy okrągłych kwotach bardzo często kurs zawraca.
Jeżeli jest jakiś pump, no to generalnie przy, bardzo często przy okrągłej kwocie jest dump, a nawet nie dochodzi do pewnej kwoty, więc czasami opłaca się ustawić trochę niżej. Polecam obserwację order booka, tam dokładnie to widać, jak są poustawiane. Jeżeli widzicie jakąś bardzo, bardzo dużą pozycję, no to generalnie dobrze jest opłac-, ustawić, jeżeli chcecie sprzedać w tej okolicy, poniżej tej dużej pozycji, tam parę tych centów poniżej tej pozycji. Z kolei, jeżeli taka pozycja zostanie wykupiona, złamana, no to to jest też bardzo często sygnał, sygnał o sile rynku i możecie mieć, możecie mieć wtedy sygnał do tego, że kurs jednak może pójść dalej. Płynność, inne tematy to jest osobna kwestia. Będę obserwował, jeżdżę po konferencjach, rozmawiał z ludźmi. W momencie, kiedy, w momencie, kiedy będziemy, kiedy będziemy wszyscy już krzyczeć to the moon Lambo soon, to ja będę chciał być już w większości pozycji, w większości pozycji na exicie. Oczywiście to nie zmienia to, co się zmieniło w stosunku do tej hossy do poprzedniej, to jest to, że ja osobiście, ja osobiście będę też e, inwestuję dużo więcej w jakieś tam gemy, tak to nazwijmy, niszowe projekty. Staram się, gdzie tego praktycznie nie robiłem. Ja sobie kupowałem różne rzeczy. Właściwie stwierdziłem, że postaram się maksymalnie wykorzystać tą hossę jak tylko mogę, no bo w sumie po co marnować okazję, jeżeli taka się nadarzyła, więc będę to, będę to wykorzystywał, żeby zbudować jak najważniejsze, jak największe portfolio. Nigdy nie ukrywałem, że interesuje mnie też rynek tradycyjny i będę chciał tutaj lokować część pieniędzy w jakąś taką formę pasywnego dochodu, czyli tak zwane spółki dywidendowe, ale to po tej hossie. E, a wiecie, nigdy nie wiadomo, co się będzie w tym kraju działo. Dopuszczam możliwość emigracji, dopuszczam możliwość tego, że Związek Socjalistycznych Republik Europejskich tak dokręci śrubę, że będą, będą ludzie mieli dość, a e, jak to się mówi, e, jak to się o nich mówi, e, podżegacze wojenni też mogą różne dziwne rzeczy tu zrobić i być może w pewnym momencie trzeba będzie bardzo szybko się ewakuować, dosłownie, jak to się mówi, biorąc swojego laptopa albo cokolwiek innego. Także trzeba mieć różne scenariusze w głowie. I właściwie z mojej strony to tyle, także tak podsumowując pokrótce, przede wszystkim najważniejsza cecha, realizacja zysków, to jest na pierwszym miejscu i likwidacja, uszczuplanie portfolio, bo ja nie jestem w stanie tego śledzić. Po drugie, to jest inwestycja w nowe projekty, czyli jakieś tam wrzucanie zysków, czy też zgromadzonych stablecoinów w jakieś nowe projekty, w krótkie granie, to są naprawdę krót-, krótkoterminowe zagrywki, wejście. Co ciekawe, też taką pozycją są u mnie też airdropy, <clears throat> o, o ile jak w historii, to ja dostałem kiedyś przed tą hossą, czy właściwie przed tym dwudziestym trzecim czy dwudziestym, dwudziestym czwartym rokiem, dwudziestym trzecim też to może ze dwa airdropy, jeden to był jakiś energii, który już jest nic nie warte.
Drugi to jest E N S. Tak w tym roku i dostałem i Dimension, i dostałem Celestię, i, i dostałem teraz świeżo Star Heroes za stejkowanie GameSwifta, więc staram się to też maksymalnie wykorzystywać. To też jest jakaś tam pozycja, ale to też trzeba realizować, bo pamiętajcie, jak przyjdzie Bessa, to projekty będą mo-, mocno tracić. A może być też taka sytuacja, że ludzie będą jeszcze na ostatnim fazie, e, będzie tak, że ludzie z kolei będą z altów do Bitcoina jeszcze uciekać, bo będą, bo na przykład potwierdzi się to moje założenie, że Bitcoin już tak mocno nie będzie spadał. Więc to może jeszcze przytrzymać, będzie migracja tego kapitału. Zobaczymy. Interesuje mnie, nie ukrywam, że zawsze lubię z Wami rozmawiać, więc napiszcie w komentarzu, jaka jest Wasza strategia z kolei, jakie jest Wasze podejście, kiedy uważacie, że się skończy hossa. Ja uważam, że on się skończy w dwudziestym piątym roku. Nie wiem kiedy, ale tak obstawiam, że jeżeli się skończy, to w dwudziestym piątym roku. Złamane został na pewno jeden, że A T H jest przed halvingiem, tego do tej pory nie było, no więc jak Wy do tego podchodzicie? No i przede wszystkim jak długo siedzicie na tym rynku, tak? Bo inne, inne spojrzenie ma osoba, która siedzi tu rok, a inna osoba ma, która siedzi tu pięć lat, a jeszcze inna, która siedzi dziesięć. Z góry dziękuję za wszystkie komentarze, a jak się podobał Wam ten materiał, to wbijcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!